Północny dworzec morski stąd odpływają statki wycieczkowe także takie tramwaje miejskie zobaczymy co to za statki tam stoją przystań numer 6 właściwie można zapytać kuda od pójdzie teraz a to, to ten, to ten rejs nas następny na przykład u nas будет do Aha, kolejny statek właśnie ludzie wchodzą na pokład Здравствуйте, можно спросить, куда? По Химкинскому. — Это на долго? На час, по-моему. На час. Вы просто хотите прокатиться, да? А сколько билет стоит? Около 600. Колейный статок вытяжковый зацумованный. Плохой друзья будет следовать маршрутом Москва, дверь Москва. Пусть будет продолжаться три, дня. Потом следующий рейс не а будет пошло. до Петербурга. Как, как долго он в Питере? В районе пяти 5... W dni zastanawiamy się w różnych punktach. Ostrof Wolam, Ostrof Hity Selge, Gorod Mandrygi, 60.000 w Semidni. 60, tu pływa mój tramwaj wodny. Pokażę Wam, jak on wygląda w środku. Tutaj mamy miejsca kryte na dziobie. Myślę, że ciekawsze miejsca są na górze. No, już ruszyliśmy. Zobaczcie, zostawiamy wybrzeże z dworcem z tej strony. I już przypływamy do przystani po drugiej stronie kanału. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Napiszcie jakie macie wrażenia.